To, co powiem w tym nagraniu, jest bardzo, bardzo ważne. Bardzo ważne. To jest coś, o czym mi się zdarza też zapominać jeszcze. <clears throat> Jest to cholernie ważne. Kiedy w waszym życiu dzieje się dobrze, kiedy wszystko się układa, kiedy dobrze się czujecie, to najczęściej ludzie wam tego nie potwierdzą. Ludzie wam tego nie potwierdzą. Czemu się tak dzieje? Bo kiedy ty jesteś jednostką, która sobie radzi, której się powodzi, to w pewnym sensie stajesz się obiektem zazdrości. Stajesz się obiektem zazdrości, do którego obiektu wiele osób nie jest w stanie dojść. Z różnych powodów. Z braku umiejętności, z braku odpowiednich narzędzi, a często z lenistwa, albo dlatego, że się źle prowadzą w życiu. No więc kiedy tobie się powodzi, to nie licz na to, że świat ci to potwierdzi na zasadzie hurra, hurra, temu człowiekowi się powodzi, hurra, bijmy brawo, bijmy brawo. Nie, takie coś się nie wydarzy. I teraz, kiedy mimo wszystko jesteś w tym miejscu, miejscu sukcesu, miejscu sukcesu, to okazuje się, że to miejsce staje się coraz bardziej samotne. Coraz bardziej samotne. Ty się stajesz w pewnym sensie samotnikiem, bo do twojego poziomu wiele osób nie dojdzie, nie chce dojść, nie umie dojść lub jeszcze z innych powodów. Więc musisz się stawać coraz bardziej twardy. Wraz z sukcesem ty się musisz stawać coraz twardszy. Twoja dupa, twoje serce i twoja głowa muszą stawać się coraz bardziej twarde. To jest cena, to jest koszt twojego sukcesu. Ale jeśli nie chcesz czuć samotności, jeśli nie pasuje ci to, no to najprawdopodobniej musisz obniżyć swoje loty, musisz zdegradować swoje ambicje, swoje cele poświęcić i najzwyczajniej w świecie sobie odpuścić. Wtedy ludzie do ciebie wrócą. To tylko pytanie, jacy ludzie? Jacy ludzie do ciebie wrócą? Czy ty chcesz wrócić do takich ludzi, którzy nie potrafili cieszyć się z twojego sukcesu? Czy to są prawdziwi przyjaciele? Czy takich ludzi chcesz mieć wokół siebie? No więc masz wybór, stary, naprawdę masz wybór. Od ciebie zależy, którą drogą chcesz iść. Bo zauważ, jeśli podwinie ci się noga, jeśli osłabniesz, jeśli coś stracisz, jeśli się wykoleisz i tak dalej, to nagle wokół jest pełno ludzi, którzy ci to pokażą, wytkną, którzy będą ci doradzać, co zrobić, żeby coś zmienić, będą sugerować ci pewne rzeczy, a przede wszystkim będą cię oceniać i krytykować. Wtedy nagle ludzi jest pełno wokół ciebie, bo poczuli moment, poczuli moment, że jesteś słaby i można po prostu wejść na ciebie i cię jeszcze bardziej zdusić, żeby ten dystans, który przez lata wytwarzałeś, Żeby ten dystans zmniejszyć i żebyś przestał być ich solą w oku. Oni tego nie mogą znieść. Dlatego ich nie ma w momencie, kiedy ty odnosisz sukcesy. Tacy to są przyjaciele, tacy to są znajomi, a nawet bardzo często tacy to są członkowie twojej rodziny. Nie miejmy żadnych wątpliwości, jeśli ty odnosisz duże sukcesy, a twoja rodzina, no takie średnie sukcesy, to może się zdarzyć, że nie będzie im to wcale na rękę, bo podrażniasz ich sumienia, podrażniasz ich niespełnione ambicje. Także to, co warto polecić, to jeśli odnosisz duże sukcesy, to przede wszystkim nie obnoś się z tym. Zachowaj wiele rzeczy dla siebie. I co najważniejsze, jeśli odnosisz sukcesy, jeśli powodzi ci się w życiu, jeśli realizujesz swoje plany i cele, to do jasnej cholery trzymaj się tej drogi. Nigdy z tej drogi nie zbaczaj.